Cześć, witajcie. Ja jestem Asia i na dziś przygotowałam jogę dla osób na wózku. Będzie to joga, która rozrusza górne partie tułowia, e, która przepcha delikatnie krew, limfę. Poruszamy się troszkę, powyginamy i mam nadzieję, że będzie fajnie. Zaczynamy. Usiądź wygodnie z prostym kręgosłupem. Jeśli potrzebujesz, e, możesz sobie włożyć za plecy jakąś poduchę, żeby postawa była bardziej wyprostowana i stabilna. Rozpoczniemy sobie od krążenia ramion w tył, dłonie ułóż na kolanach i pomalutku w swoim tempie krążenia ramion. Chcemy rozruszać na początek barki, ramiona. Spokojny oddech. I naprzemiennie prawa, lewa. W swoim tempie, tak jak potrzebujesz. Wolniej, szybciej i do przodu. Mhm. Wróć do centrum. I teraz będziemy rozciągać boki. Lewą rękę ułóż w górę, unieś w górę na prawą stronę, tak aby poczuć, jak rozciąga się cały lewy bok. Nie zapadaj się w tej pozycji. Otwórz klatkę piersiową i spójrz w górę do sufitu albo przed siebie. Mhm, tą rękę możesz oprzeć sobie na fotelu albo możesz ją obniżyć. O, mi tak będzie chyba nawet wygodniej. Wybierz swoją wersję i zostań na kilka oddechów. Poczuj, jak rozciąga się cały lewy bok. Jeszcze trzy oddechy. I dwa. I ostatni. I wróć do centrum i na drugą stronę. Teraz re-, prawą rękę w górę i do lewego boku. Hmm. I tutaj też no, pamiętaj, żeby nie zapadać się w klatce piersiowej. Otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę do sufitu lub spójrz przed siebie. Ja będę patrzeć w górę. Możesz zamknąć oczy. Poczuj, jak rozciąga się prawy bok. Zwróć uwagę, aby prawy pośladek nie odrywał się zbytnio od krzesła, od wózka.
I trzy, i dwa, i ostatni. Świetnie. Mm, super. Yy, następnie unieś ręce w górę i zrobimy sobie kilka oddechów, otwierając i zamykając klatkę piersiową. Na wdechu otwórz klatkę piersiową, delikatnie pochyl się w przód. Szyja jest wydłużona, ramiona, klatka piersiowa są otwarte, ręce delikatnie do tyłu. Postaraj się złączyć łopatki, postarać się złączyć łopatki i ręce w tył i wydech. Zaokrąglij plecy, broda w kierunku mostka i ręce przed sobą. I jeszcze wdech, otwarta klatka piersiowa i wydech, zaokrąglone plecy. I wdech, i wydech. I lecimy w swoim tempie. Spokojny oddech. I jeszcze. I trzy. I dwa. I ostatni. Ok, super. Wróć do centrum. Ramiona trochę popracowały. Ręce. Możemy zrobić kilka krążeń ramionami, żeby troszkę je rozluźnić. Mhm, ponieważ czeka nas kolejna pozycja z rękoma na wysokości barków. Mhm. I teraz prawą ręką chwytasz za lewą część głowy, za lewe ucho i przyciągasz delikatnie prawe ucho do prawego barku. Zwróć uwagę, żeby bark nie był napięty, podniesiony w górę. Bark jest rozluźniony, opuszczony do dołu i delikatnie naciągamy tutaj tą całą partię, szyję, bark z lewej strony i lewą ręką możemy sobie obniżać lub podnosić tą rękę do góry, żeby znaleźć jakieś takie miejsce, które może być z lekkim dyskomfortem. Jeżeli je znajdziesz, to, to zostań w tej pozycji i spokojnie oddychaj.
I dwa, i jeden, i bardzo pomalutku przejść do centrum. I teraz troszeczkę rozluźnimy barki, ramiona popracowały, ja też to czuję doskonale. I przechodzimy na drugą stronę, ręce na wysokości barków. I teraz lewą ręką chwytamy za głowę, za prawe ucho i delikatnie przyciągamy lewe ucho do lewego ramienia. Ramię jest opuszczone, rozluźnione, nie jest uniesione, nie jest napięte, jest luźne. I teraz prawą ręką możemy sobie balansować, szukając takiego miejsca napięcia, miejsca dyskomfortu i tam się zatrzymujemy i oddychamy spokojnie. I dwa. I ostatni. Mhm, super. I teraz wróć do centrum. I spróbujemy to sobie teraz y, troszeczkę y, pokrążyć y, tułowiem. Y, Zrobimy sobie takie delikatne kółeczka, na tyle, ile możemy się poruszać w tym obszarze na siedząco, ale choćby to był minimalny, minimalny ruch, to i tak jest to bardzo ważne i na pewno zrobi dobrą robotę naszemu ciału. Także dostosuj to do swoich warunków, do, do siebie i delikatnie, jeżeli możesz większe koła, to zrób większe. Jeżeli możesz się wysunąć bardziej w przód na krześle, to wysuń się, wtedy będzie większa możliwość. Nie będzie tylu ograniczeń w postaci tutaj tych boków krzesła. Możesz się też trzymać za krzesło, jeżeli Ci to pomoże. Mhm. I w drugą stronę, na wdechu otwórz klatkę piersiową, na wydechu zaokrąglij plecy. Mhm. Świetnie. I teraz wróć do centrum. I teraz spróbujemy troszeczkę poruszać bioderkami w przód i w tył, raz prawym, raz lewym. Tak minimalnie, jest to minimalny ruch. O, tak jakby troszeczkę, tak jakbyś chciał, chciała wypchnąć raz prawe, raz lewe kolano w przód. Moje dłonie pokazują ruch nogi. Tak, troszkę w przód, troszkę w tył, naprzemiennie. Spokojny oddech.
Mhm. Ok, wróć do centrum. Pamiętaj o prostym kręgosłupie i delikatnie napiętym brzuchu. I teraz jeszcze e, zrobimy sobie takie krążenia po pół okręgu głową od prawego do lewego barku. Pomalutku, delikatnie. Pamiętaj o oddechu. Twarz jest rozluźniona, nie zaciskaj szczęki, żuchwy. Mhm. Ok, świetnie. Teraz wróć do centrum. Mhm. I jeszcze zrobimy sobie taki masaż ramion, barków i szyi. Prawą ręką możesz pougniatać troszkę, pościskać lewe ramię, lewy bark, lewą szyję, troszeczkę pomasować, trochę pościskać kciukiem. Mhm. I z tyłu pod potylicą. Mhm. I do dołu możemy zejść na ramię, na przedramię. Mhm. I teraz druga ręka. Zaczynamy sobie od prawego ramienia. Troszeczkę pougniatamy, porozluźniamy prawe ramię, prawy bark i do góry idziemy przez szyję. Pouciskajmy trochę tą szyję, pougniatajmy, żeby ona się troszkę rozluźniła i z tyłu palcami potylicę. Mhm. I teraz schodzimy niżej, niżej. Jeśli chcesz, to możesz y, robić y, to dłużej, dłużej masować y, szyję, czy miejsce, w którym odczuwasz dyskomfort, które potrzebuje masażu. Teraz y, dłonie rozruszamy trochę w prawo, w lewo, na, na wszystkie strony, tak jak, tak jak Ci wygodnie, tak jak czujesz. I rozmasujemy jeszcze trochę nadgarstki. Mhm, prawy, lewy. Proste plecy. Pamiętaj o prostych plecach i delikatnie napiętym brzuszku. Mhm. Rozmasujemy sobie jeszcze obojczyki pod obojczykami, miejsca pod obojczykiem.
I mostek, czyli to, to coś twardego na środku klatki piersiowej, tak. Możemy odczuwać delikatny ból, ale taki dosyć przyjemny. Możemy sobie tak porozcierać lub kółeczka takie porobić, tak jak czujecie. Mhm. I teraz schodzimy na dół do brzucha i kilka krążeń w kierunku zegara. Kierunek ma znaczenie, dlatego że jelito grube, ono sobie idzie do góry i do dołu, tak? Więc chcemy w tą stronę, w którą jelito przesuwa treść pokarmową. Mhm. Możemy też troszkę pougniatać w tych miejscach, gdzie potrzebujesz. Możesz się zatrzymać w jakimś miejscu. Możesz ten masaż wykonywać dłużej niż ja tutaj wykonam. Ok, super. Wróć do centrum. Zrobimy sobie jeszcze jeden skręt kręgosłupa. Mhm. Wdech, ręce w górę i na wydechu skręt w prawo. Lewa dłoń ląduje na prawym kolanie, prawa ręka do tyłu, tak żeby było Ci wygodnie. I głowa patrzy za prawym barkiem. To jest super skręt całego kręgosłupa. Jeśli dużo siedzimy, to na pewno przyniesie to ulgę. I spokojny oddech. Barki są opuszczone. I trzy, i dwa, i ostatni. Mhm. I wróć do centrum. I teraz na drugą stronę. I robimy wdech w górę. I na wydechu prawa dłoń ląduje na prawym kolanie. Skręcamy się w lewą stronę, lewa ręka z tyłu, tak żeby było Ci wygodnie. Głowa patrzy za lewym barkiem i spokojnie oddychaj.
I trzy. I dwa. I ostatni. Super, wróć do centrum i ręce w górę na wdechu. Bardzo Ci dziękuję za tą dzisiejszą praktykę. Jeśli chcesz, powtórz ją jeszcze raz i jeszcze raz. Mam nadzieję, że będziesz do mnie wracać częściej. Dziękuję Ci bardzo. Namaste.